Pierwszy mój ostatni odcinek. To jest ostatni raz górę, kiedy podbiegniemy, czekajcie, widzowie, bo musicie załadować, okej. No i widzowie, już będzie zaraz wyścig, widzowie, będzie. No i widzowie, też łapkę w górę, kiedy zapobiegniemy do zielonego łówka. To dlaczego? Ja to już do komentarza napisać to w komentarzu. Nie, muszę być Steve'em. Ja go nie lubię tak. A to jest mój ludzi, no i ja go zrobię. Patrzcie, co trzeba, widzowie, zrobić. No subskrybuj się mój kanał, dlaczego mam 55 subskrybentów. Teraz więcej będziemy mieć, zaraz 100 będę miał. Okej, to jest ten dywanik, co zmieniliśmy. No idziemy do piesia, widzowie. Bo po to jesteśmy tutaj u piesia. Okej, no i schodzimy. Widzowie. Piesio. No i piesio, zobaczcie, jaki słodki jest. Patrzcie jaki. Okej, no i z kanału jego taty Marcin Game, widzowie. Jest. No ja mam tam na kanale starego Wiązka i Tomka, moi kumpli ze szkoły. I Antoniek i Kubę. Ja muszę z nimi porozmawiać, widzowie, o czymś. Gdzieś będę u nich. Ja nie wiem, czy mogę tam nadlać coś na was, widzowie. Ale nie mogę do tego wejść. Co to na swojej wannę? Wychodzimy z pokoju. A mój? Byliśmy nim, widzowie, czy nie, bo ja zapomniałem. A tutaj nasze blojki fajowe. Napiszcie, widzowie, czy lubicie blojki, komentarzu, czy nie. Bo ja je uwielbiam. Idziemy do piesia, widzowie. Piesio, piesiulka, piesiulka, piesiulka. No i widzowie, no jeszcze będą jutro trzy filmy. Albo cztery, nie wiem ile nadlam. Będzie jeden z Robloxa, jeden z Minecrafta, no i jeden pluski ten. No wiecie, widzowie, ten pluski, którego też nagrywam, widzowie. A Kuba, wiecie, co on nagrywa? Krótkie filmy tylko. A ja je nagrywam pierwsze, no i potem te długie nawet, widzowie, te. Ja teraz ten leci, widzowie, film. No jest fajny dzień. Ja to zamykam. A budowa jeszcze lepiej idzie, ale jeszcze niczego nie wybudowałem. Gdzie to było? A tam. Widzieliście, tam pisało wielki pokój. Przeczytajcie, widzę, co tam pisało. Ja wam przeczytaj dam. Przeczytajcie, tutaj piszę. O taki czas. Skończył się czas. Widzowie.
A tutaj to samo, zobaczcie. Widzowie. Tam jest piesio na kanapie. To jest dywanik. No ja tutaj, widzowie, chciałbym taki dywan. Może go damy teraz, widzowie, czekajcie. Albo w następnym odcinku, widzowie, to zrobimy. W następnym odcinku będzie takie coś u mnie. Widzowie, na tym kanale. Piesia? O nie, co ja narobiłem? Naprawiamy. Okej, to ja wiem, jak to zrobić trzeba. Widzowie. Gdzie ten blos jest w ogóle, widzowie? Okej, gdzie on jest? O, jest, zobaczcie. Tu. No i go bierzemy, naprawiamy. Wiemy i tam, widzowie. No i papa, widzowie, to był fajny film na moim kanale, pa.